Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Case Clickera. Zacznijmy otwierając Daily Reward. I od razu dostałem super osiągnięcie, free item za 500 punkt, 500 XP. Fajnie, dostajemy niebieski, znaczy jasno-niebieski skin, 1 euro, więc zawsze to będzie potem jakoś na skrzynkę czy coś, bo go sprzedamy sobie, to będzie fajnie. Ale oczywiście o co tu chodzi, trzeba tu zarabiać to lub klikać tutaj. I wtedy jak tu będziemy klikać, to będzie skrzyneczka. Tak, tu są achievementy, tu za nie się kasę dostaje. Tu są jakieś te różne, wszystkie te rzeczy takie fajne, różne. A no tutaj się losuje, tu jest sklep, więc można sobie kupić jakieś rzeczy. Tutaj za prawdziwą kasę. To są ulepszenia. Nasze na przykład jak ranga, więcej noży, że podbijanie meczy, wymiany i jackpot. Kurde. No i tyle. To będzie mniej więcej tyle. Myślę, że zarobimy sobie jedną skrzyneczkę i pewnie ją kupimy. Pewnie ile kosztuje ta... Aha, tylko breakout mogę kupić. I czemu ona jest za 60 centów? Aż dziwne to jest. Czekaj. O, mam Shadow Key'a. Ale to mi nic nie da. Chyba. No, tak jak myślę. Nic mi to nie da, ale mam skrzyneczkę. Super. Weźmy sobie to i oby był Shadow Key. Shadow Case. Lecisz, lecisz, lecisz. Kurde, waypoint. Waypoint, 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 tak? Dobrze, i jaki to jest? Tylko weapon case. Kurde, opening wielki. Jedna skrzyneczka. Jest dobrze. Rany, oby nie byli. O, ale fajnie. Super, że nie niebieski. Jakby co, tutaj klikając na skrzyneczkę i naszą to otwieraliśmy. Pokazuje się, ile mamy profitu, jesteśmy na minusie 1,96 dolara. To nam na jakiś jeden kluczyk starczy. Trzeba to zbierać, bo to jest ważne. Tutaj za misję dostajemy następny poziom, za każdy poziom dostajemy, odblokowujemy nowe misje. Dobra. Wiecie co? Może bym sobie zebrał, kupiłbym sobie to. To i to też. To zawsze to jakieś, widzicie, teraz jakieś tam kaski nam dodaje. 4, tak, dziesięciotysięczne dolara na sekundę. Dobrze, więc shop, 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 shop. Sklepiku kupujemy dwie, a sobie kupmy dwie. Ci kurde, kasy w brud. Kasy mam jak lodu. Długo się to zbiera, nie jest to jakieś super fajnie, przyjemne. Osiągnięcie odblokowane. Super. Mam 5 w portfelu pieniążków.
Szybciej. Więc mogę sobie otworzyć dwie skrzyneczki. Tu w miarę dużo. Tu będą wyskakiwać jakby coś cały czas, co chwilę pewnie jakieś osiągnięcia, no bo to jest dopiero początek gry. Co można zrobić? Jak to się nazywało takie coś? Co ja chciałem zrobić? Ale zapomniałem już, co chciałem zrobić, nieważne, to jest pewnie. Co idzie? Już wiem. Ale teraz to za późno, bo nie mam żadnych skrzyneczek. W sklepie tutaj paid bonus, nie, bonuses. Można kupić sobie Tap Power to był StatTrak Guarantee. Guarantee w sumie powinno być chyba. No i tyle, to wiecie, co to może dawać. Na pewno, że w każdą następną skrzynkę, jaką otworzymy, to będzie w tym. Musi na 100% będzie to StatTrak. Jak pewnie teraz widzicie, otworzyłem sobie reklamę. Kurde, każdy to zobaczył. Po co to mówię? A tuż dlatego, żeby zdobyć 5 dolarów, to sobie otworzymy dwie skrzyneczki, bo ogólnie za niektóre ulepszenia potrzebują otworzenia odpowiedniej ilości skrzynek, tak jak na przykład Global Elite potrzebuje 1500 skrzynek otworzonych. Dużo, ale spoko. Ten dolar. O kurde. Dobra, klik. Oczywiście pewnie kasę będę sobie nabijał w następnych odcinkach już poza tym tutaj graniem na odcinku, bo wtedy to mniej czasu zajmuje i można robić jakieś ciekawsze rzeczy. Na przykład wylosowanie breakouta. Wow. Ale fajne, nieprawdopodobne normalnie. Dobra. Co możemy zrobić? No, tworzyć skrzynkę to na pewno. Dobra. Wiecie co? Zrobię cięcie i pozarabiam trochę kasy, a wtedy zrobię jakiś taki większy opening, bo to jest nudne troszeczkę teraz tutaj robienie tego. Więc do zobaczenia za chwilę. Dobra, cześć, już wróciłem. Jak widzicie, mam tu jakieś skrzyneczki, nawet ich sporo. No. I będziemy sobie otworzyć, ale dzisiaj otworzymy sobie tylko 25 chrom. No, jedyneczek. I będzie fajnie. Deadly Poison. Kurde, jakieś. A, bo to ten. I jakieś osiągnięcia Google Play. No widzicie. Mam siódmy poziom już.
O Jezus Maria. Kupię są te osiągnięcia, ale fajnie, fioletowy 54 centy. No, pokupowałem ogólnie trochę tych co tam, ulepszeń. Tutaj pokupowałem. Kupmy sobie to. O, chroma dwójka jeszcze jedna. Super. No to sobie. O, mamy większą rangę. Silver 1, dajmy sobie Silver 3 i Falchion kasy. Co szybko, a nie mogę tego zrobić tak. Dobra, chroma, tak? To była chroma, chroma tak. Dobra, chroma jest. Tu był Muretos. Muretos, kurde. Wkurza mnie to. To jest wkurzające bardzo. Jakieś rzeczy. A tu mam jakieś bonusy czy coś. Kupmy sobie tą jedną Falchion. Falchion w sumie. Torki. A, już wiem, bo ja otworzyłem trochę. A, no to sobie Winter Case otworzyłem. Mhm. Dual beretki i chroma. A, bo ja już otworzyłem wszystkie. Trzy. No dobra, trudno. O Jezus Maria. Dobra. Będzie taki sobie na szybcio opening. Spoko pewnie. I ogólnie fajnie by było teraz nóż od razu mieć, bo to by był jakiś ten boost na przykład czy 70 dolarów, czy coś tam. Ogólnie jak zarobiłem na te skrzynki, jest taka aplikacja Fast Clicker, nawet pokażę, proszę, to jest takie coś i wtedy na przykład, gdzie ona jest? Tutaj klikajcie sobie na takie coś, na przykład klikacie tu U i wtedy za każdym razem jak będziecie klikać U, będziecie wam nabijać kasę, jak przytrzymacie. Co nie przytrzymuję właśnie U sobie i właśnie mi tak zbiera kasę. I to właśnie dzięki temu mam tu kasę, kasy dużo. Rany. Kasa, kasa, kasa. Cały czas się powtarzam, dobra, nieważne. Dobra. Może być. Ogólnie ten opening to na razie takie jest 1 na 10. O. Dobra, o Quicksilver, no to. Brzydka jest ta skórka. Widziałem ją raz. Jeszcze jak ktoś gra, ona jest strasznie. Straszna jest ona. Dobrze. Oczywiście skiny, które mam, możemy je sprzedawać, można je. Teraz wam pokażę. Cool. Equipment i możemy to sprzedać. Ja tego rzeczy nie będę sprzedawać. Zobaczcie, 38 centów zrobiłem. Nie będę tego sprzedawać z jednego prostego powodu. Są tu kontrakty. Kontrakty są, później się odblokowuje. Są tu w ulepszeniu. Kiedy one mogą być? Nie, nigdzie. Dobra. Weźmy sobie to. Będę kupował takie ulepszenia.
Dobra. Jest fajna. To właśnie jest tu. Trzeba to otwierać skrzynki na bieżąco. Będę się je starał otwierać na bieżąco. Jak nie zawsze na odcinku, to po prostu poza odcinkiem, to logiczne. Bo ulepszenia, ulepszenia, ulepszenia i jeszcze raz ulepszenia nam się wtedy odblokowują. 9. A, jak macie... A, jest fajnie, 57 dolarów na minusie, spoko. Jak macie wszystkie skiny, oprócz noża, to się robi complete i wtedy dostajecie 1000 punktów doświadczenia. To jest bardzo dużo. I oczywiście bardzo fajne to, bo to działa też na jackpotach, więc potem jak grasz na jackpotach, to tu zdobywasz dużo jakichś skinów, których pewnie nie potrzebujesz, ale wtedy ci się przynajmniej odblokowuje tutaj te complete misje takie jakby poboczne czy coś tam. Dobra. Rany. Przynajmniej jeden różowy. Dobra. Właśnie raz tak miałem taką sytuację, jak tutaj ten malachit, to obok była kosa. Bardzo fajnie. To tam wcześniej otworzyłem skrzyneczkę. A, nie stać nas, to była już ostatnia. Malachit. Sprzedamy sobie. No i stwórzmy sobie jeszcze te po 3, żeby było tak jakoś równo. Supernowa, ale fajnie. Super, no świetnie, po prostu super. Koi. Supernowa. Jesteśmy tu. O, jesteśmy 21 dolarów na minusie. Świetnie. To jest bardzo ładny skin ogólnie. Dobra, MP9 Dart. A jeszcze jedna skrzyneczka. Cardiac. No by było okej. Dobra, więc to widzicie, jak ja skiny tutaj po naszym jakimś openingu. W następnym odcinku zrobię ogromny opening, w którym nie będzie mojego głosu, komentarza, bo będzie on spory ten opening i po prostu jakoś tak, nie wiem. Dobra. No to cześć.